Dziewczyny chyba niezbyt zadowolone będą z tej wycieczki. <laughs> How would you rate this trip?
1, 0.
One. <laughs> Bo tutaj no nic nie ma. Środek dżungli w sumie, błoto. Klapek mi się przykleił i no kur... Okej, jest. Strasznie klejąco. Mamma mia. Trzęsie w chuj. A, chciałem pokazać Grace, ale kierowca się objawił, bo ona jest za kierowcą. Ziemia się obsunęła tutaj. No i nie jesteśmy w stanie dojechać do naszej destynacji, która jest... Idziemy tędy, znaczy oni idą na razie, a ja zaraz dołączę. Tylko sprawdzamy, czy tutaj się da, czy tu jest jakieś sensowne przejście. Bo tam już jest woda, tam my gdzieś mniej więcej tam mieliśmy, no ale życie, życie. O, tutaj stąd lepiej widać, dosłownie 10 metrów przeszliśmy, czasami warto przejść 10 metrów i już jest trochę lepiej widać, no ale jednak zdecydowaliśmy, że idziemy tędy, bo chyba będzie bezpieczniej. No zobaczcie, jak się ziemia obsunęła. Właśnie tutaj takie niebezpieczeństwa, oprócz tajfunów, trzęsień ziemi, tsunami, czyhają jeszcze obsuwy ziemi. Jednak czasami warto jest przejść nawet 20 metrów, bo 20 <laughs> metrów dosłownie i tutaj już widać jedną bezludną wyspę, która jest na sprzedaż. Przy okazji zobaczcie, tam jest nawet jakaś plaża. Mówiła mi mami ostatnio, że ona jest na sprzedaż, a za tą wyspą jest ta wyspa, na której byliśmy, Booking Lalakit. Ktoś tutaj zrobił jakieś źródełko, jest specjalnie wystawiona jakaś rura, z której wypływa woda. Ciekaw jestem, czy pitna, no ja nie będę tego próbował. Ale zobacz, tutaj widać po tych skałach, tak mi się wydaje, dlatego tutaj jest tak dużo kopalni, bo widać, że to jest pełne minerałów, widzisz? Kolorowa ziemia taka jest. Ja zgaduję, ja się nie znam za bardzo, ale wydaje mi się, że właśnie przez to, że jest pełne minerałów, to są takie kolory. Dziewczyny znalazły jakieś przejście potajemne ze schodami nawet, więc idziemy. Odkrywamy kolejne miejsce. No szukamy, szukamy. To jest właśnie ten fajny, ekscytujący okres egzystencji początkowej na wyspie, kiedy dopiero się poznaje. Są schody, więc jest dobrze. Ło, ale tak czy siak trzeba uważać. Zeszliśmy do samej plaży. Jest odpływ. Plaża niezbyt. No i to nie jest to miejsce, w które my <laughs> mieliśmy przyjechać. To miejsce, w które my mieliśmy, to jest tam dalej jeszcze. Słuchajcie, mamy tutaj pogróżki. <laughs> Oh my god. Ty. Twoja nie może mieć teraz okresu, bo jest w ciąży, więc to nie są te dni. Coś.
It's so nice.
Mama tak ma.
<laughs>
It's like floor mat. <laughs>
Tam jest ta wyspa bezludna, a tutaj dalej jest ta Booking Lalaki.
But where shall we go?
No niestety nie przejdziemy tędy. Musimy iść z powrotem do góry. A tam jest San Jose, czyli to miasteczko, w którym mieszkamy. <laughs>
Fuck you.
Okej, słuchajcie, tutaj już nie ma drogi normalnej. Tutaj byśmy nie dojechali nawet gdyby tam nie było tego obsuwu ziemnego i tak musielibyśmy tędy iść. Dobrze zauważyła Lovely, że wody nie mamy, a chodzimy dalej. Yeah, because we didn't know, we not know what's here. We survive, don't worry. Maybe we survive, hopefully. If not, they will find us. Wiecie co? Mam bardzo dużo takich lekkich jakby coś w stylu déjà vu. To nie są déjà vu, ale no bardzo podobne są elementy, tak jak było, kiedy przyjeżdżałem pierwszy raz na Siquijor. Tak o, jak się pojawiłem na Siquijor, to po kilku dniach też byłem chory. Też miałem robione badania krwi i tak dalej. To nie było związane z grzybem, wtedy akurat udaru dostałem. No i też właśnie na początku lokalni ludzie, poznawanie wyspy, mieszkanie w miasteczko Siquijor, do plaży też mieliśmy z 15 minut na piechotę, tutaj też mamy mniej więcej tak. Kolejne właśnie podobieństwo, bo no tam mieszkałem w Siquijor, w miasteczku, tutaj mieszkam w San Jose, też w miasteczku, do plaży podobnie. Też karenderia jest w miarę blisko, na piechotę można dojść. No bardzo dużo <laughs> takich podobieństw i też właśnie takie powolne odkrywanie wyspy, bez pośpiechu. Tam na początku nie miałem skutera, tutaj też jeszcze nie mam skutera, więc sobie tak powolutku budujemy mapę tego miejsca. Dużo takich podobieństw, to jest trochę tak się czuję, jakbym dostał jakby drugą szansę od losu, no bo ta wyspa jest trochę podobna do Siquijor. No i może... O my gulaj. Dobra, jakoś damy radę. Ty, jak tam? <laughs> Da się? O shit! Okej, tutaj już klapka bym zostawił. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Jest, dałem radę. Sławek jest już z przodu, o, tutaj nawet ktoś mieszka. Wow. No to tutaj już tylko dojść się praktycznie da. No ale przy samej plaży, przy samym morzu. Dziewczyny chyba niezbyt zadowolone będą z tej wycieczki.
1 0.
<laughs> Bo tutaj no nic nie ma. Środek dżungli w sumie, błoto. No, ale przypomina mi się ten pierwszy klimat Filipin, Siquijor właśnie, podobnie bardzo, więc no mówię, czuję się trochę tak, jakbym dostał drugą szansę. Możliwe, że te wszystkie błędy, które popełniłem w ostatniej dekadzie, teraz już ich nie popełnię.
I te nowe cele trzeba sobie obrać, bo te wszystkie cele, które miałem, wtedy zrealizowałem, oprócz wybudowania własnego resortu. Chociaż ten cel pojawił mi się dopiero tutaj, będąc na Filipinach, a nie jeszcze planując wyjazd. Bo jak planowałem wyjazd, to te wszystkie cele osiągnąłem, natomiast pozostało jeszcze budowanie resortu. No nie, tam jest morze, <laughs> tam jest morze, słuchajcie. I zatoka. Jakbyśmy mieli drona, to byśmy pokazali, ale nie mamy. Dziewczyny właśnie przez błoto będą szły.
Mary Grace ma <laughs> białe buty. <laughs>
<laughs> Ej, to faktycznie jest trochę problematyczne, że nie mamy wody, bo w sumie myślę, że każdy już by się napił. Nie wiem, ile my idziemy. Kilkanaście minut, no ale jest gorąco, wszyscy się pocą. No i przydałoby się coś napić, a tutaj nic nie ma. <laughs> No ale dobra, przynajmniej wiemy, że nic tutaj nie ma.
Tam słychać jakiś wodospad, ale nie zejdziesz na dół, bo jest taka dziura w dół.
Wodospad to za duże powiedziane, strumyk jakiś delikatny tam jest. Chyba nie byłeś nad wodospadem <laughs> jeszcze, bo to trochę inny dźwięk.
Dobra, znalazłem mój wodospad, strumyk.
<laughs> No, no, no. A tam widać, że ludzie chodzą, bo jest ścieżka. Widzę, że wydeptane. Żyjesz? Słyszę go, więc chyba żyje.
Kwiaty.
Wow. Naprawdę te czarne to już zwiędłe, ale ładne. Co to za roślina?
Zaraz dziewczyn zapytamy.
How you like trip so far? It's good, yeah?
No, jungle.
<laughs> I can see that you enjoy a lot.
<laughs> It's jungle. We don't have water.
We will buy in the resort.
Come here.
Słyszałeś ją, że tamte miasteczko to kanibale. <laughs>
The house of can try.
Tak. Bo nigdy tutaj, no Grace nie była, Lovely nie stąd. Ale kanibali to tu nie ma raczej chyba.
If there is cannibal, we will.
Grace, there is cannibals in this island?
No, I will sold and choose the white.
No.
There's a lot of mosquito.
Jest takie wrażenie, jakbyśmy byli w środku dżungli. No w sumie trochę jesteśmy. No ale spoko, właśnie to jest ten fajny <laughs> element odkrywania jest wyspy.
Oh my God.
Pomimo tego, że na koniec okazuje się, że jest brzydko.
Kay sa pan ipapulis.
Jest odpływ, więc dzisiaj będzie brzydko.
Palihog, dili.
Tak, jest odpływ. Co tutaj się dzieje? Tablica na ziemi, żeby nie brać kokosów. Lovely nam przetłumaczyła, bo tutaj jest dużo palm z kokosami. No dobra, idziemy dalej, przygodo trwaj. Widać, że dziewczyny się nie poddają, ale słyszę dźwięki niezbyt <laughs> radosne.
<laughs> I co? Chyba niezbyt. <laughs> Chyba niezbyt. Wow, zimna woda, przyjemna dla stópek. Klapek mi się przykleił i... No kur... Okej, jest. Strasznie klejąco. Mamma mia. O. Kurde. What the... Hey, no need to go there, guys, I think. It's... <laughs> Yeah.
My God, how can you walk like that?
<sighs> Nice trip, huh, Grace?
I don't like this trip.
<laughs> Yeah, I like it because it's something new. Grace nie jest zbyt zadowolona z naszej wycieczki. Lovely też. A oprócz tego jeszcze patrzyła tam w tamte krzaki nadmorskie i mówi: a co by było, gdyby tu były krokodyle? Zobaczcie na twarz Grace. Wszystko wyraża. <laughs> Your hands is okay, but your face it's not. You can see on the face that it's not happy.
Are you mad?
Girls, so how would you rate this trip?
1.
0.
One. <laughs> Okay, so she's 0, she's 1.
Mine 1, because the sea is clear, but the sun is black.
So you give 1 for the clear sea, yeah?
Because there's a lot of mosquito.
Yeah.
No mosquito.
Ah, they bite me.
Okay. No dobra, dziewczyny oceniły na 0 i na 1.
Przejechał motor, czyli jest tam cywilizacja.
Wow. Doszliśmy do cywilizacji i podejrzewamy, że oni tą drogę budują, bo chcą połączyć San Jose z tamtym miastem w tamtą stronę. Grace, are you sure you're gonna drink that?
Don't drink.
I drink like that in Siquijor, but to be honest, here I'm not sure because there might be a lot of minerals that... <laughs> What? <laughs> It's going from the mountains, yeah, but
It's not safe.
better not, yeah? Better not. We are close to water anyway, so... <laughs> Oh, here we go again. A lot of comments and like about your face.
Oh.
Why you hide your face? Don't hide your face. Don't be weirdo.
Okay.
Dziewczyny zakupują filipińskie pączki. I Grace mówi bez cukru, ale tutaj nie ma bez cukru.
Just tak tak.
No dobra, czyli pani robi bez cukru. Zobaczcie, pam, pam, pam.
Because I don't like sugar.
O tak, i już nie ma cukru. <laughs> Dziewczyny w niebo wzięte.
Food is life to me.
<laughs>
Salamat. But it's very
Jest cywilizacja, słuchajcie. Hey bro.
Hey bro.
<laughs> Tubig? Tubig, okej. Dili tugnaw, dili tugnaw.
Ah, dito na tubig.
Pani, co pączki sprzedawała dziewczynom, tutaj też pączki sprzedaje.
Thank you.
Salamat.
Thank you. Very
Przyjacielski klakier, ale niestety nie mogę głaskać. W pobliskiej okolicy ktoś sobie domek taki buduje. Jest szlauf i miski, no i tutaj są myte naczynia. Taka przyportowa okolica. Te okolice przyportowe są bardzo ciekawe. Często o, domy wybudowane też w strefie szarej. To wszystko jest nielegalne. W sensie takim, że przymykane oko jest. Jak coś będzie tutaj kiedyś budowane, no to po prostu eksmisja i tyle. Nie ma, że boli. Aczkolwiek często w takich sytuacjach rząd jakieś rozwiązania stosuje, że ich gdzieś przemieszcza, przesiedla i tam zapewnia im jakieś takie komunalne małe domki. Pani mi pozwoliła wejść do tego domu, który budują. Zobaczcie, tutaj ta pani sobie siedzi na hello i mówi, że mogę wejść, mogę wejść, więc jestem w domu, który budują tutaj przy porcie. Przyportowa restauracja, w której życie kwitnie. Biura, w których można kupić bilety na pobliskie wyspy. No i tak wygląda. To nie jest główny port. Ten główny jest remontowany, przerabiany i rozbudowywany. Pokazują jakichś chyba złapanych przestępców, ale jest prywatność zachowana, tak? Twarze są pozasłaniane. A to chyba coś, no nie wiem, z gwałtami związanego. Hello. <laughs> Dziewczyna bierze kąpiel. Zbiornik na wodę, ale bardzo dziwny i tutaj woda jeszcze wylatuje. Tu w ogóle wszędzie przy domach są takie strumyki, no bo bardzo górzysty teren i z tych gór woda spływa, jak pada deszcz. Bierzemy?
Bo tak.
Yeah.
Ah, purok
Bao, bao, especially for you girls. Lord save the day.
Ay,
<laughs> <laughs> Wymęczone strasznie.
Mine is still 1.
Still 1?
0.
0? For me it's 9.5.
What?
No, and because there's a lot of mosquito.
9 and a half.
You know why for me it's 9.5? Because no like that in Poland and Europe, and also it was adventure that, unexpected. I expected we will see a beautiful beach, but we see ugly <laughs> beach. And it was nice, you know? So, adventure.
Yeah, but still 1 for me.
Still 1 and her 0. Better luck next time.
My battery is dying.
Sorry. Sorry to the owner. Sorry.
Moje śniadanie, słuchajcie, 3 zupki mongo bez ryżu. Ci, którzy są wtajemniczeni, to wiedzą. Kamraci się zastanawiają, czy jeść tutaj, czy nie.